Cześć, tu Patrycja Wratny. Witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu Westchnienia do istnienia. Dzisiaj spróbuję odpowiedzieć na pytanie o to, co pewnego nam zostało w tych niepewnych czasach. Świat wciąż się zmienia i idzie do przodu. Jednak chyba nie tylko ja mam takie wrażenie, że świat ostatnio znowu przyspieszył. Zmiany nie dzieją się szybko, ale bardzo szybko. Na przykład to, co kiedyś działo się w ciągu dziesięciu, piętnastu czy pięćdziesięciu lat, dzieje się w ciągu kilku lat, roku, a nawet miesiąca. Czasami próbujemy się z czymś oswoić i zanim to nastąpi, okazuje się, że przyszła kolejna zmiana i ta oswojana, oswajana rzecz już staje się nieaktualna. Pojawia się zatem pytanie, czy jest może coś, co pozostaje stałe na przestrzeni czasu i co opiera się upływowi czasu? Bo jeśli tak jest, jeśli są takie sprawy i takie rzeczy, to chyba właśnie o nie przede wszystkim powinniśmy zabiegać w naszym życiu. Zapraszam. Cześć. Witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu. Przyznam, że długo zastanawiałam się nad tym, o czym Wam dzisiaj chcę opowiedzieć, jaki temat poruszyć. I w końcu wyszłam z takiego założenia. Skoro wszystko w naszym życiu się zmienia, to nie warto tracić czasu, swoich cennych sił i energii za gonieniem za czymś, co za chwilę straci sens i straci rację bytu. Może zamiast tego powinniśmy się skupić na rzeczach, które są stałe w czasie. I pojawia się tu pytanie o to, czy w ogóle są takie rzeczy i takie sprawy. Postaram się najpierw zacząć od drugiej strony i zastanowić się, spróbować odpowiedzieć na pytanie, czy są w naszym życiu rzeczy, za którymi gonimy, ale ta gonitwa nie ma większego sensu, bo gonimy za króliczkiem, który i tak wciąż nam ucieka. I z oczywistych względów moje odpowiedzi na te pytania będą subiektywne. Dlatego Was zachęcam również do tego, abyście sami sobie spróbowali odpowiedzieć na te pytania. Mam jednak nadzieję, że te rzeczy, o których zaraz opowiem, chociaż częściowo będą zbieżne z Waszymi poglądami. No dobrze, to teraz moja subiektywna lista tych rzeczy, za którymi gonimy, ale sądzę, że, że jesteśmy skazani na przegraną w tym wyścigu. Pierwsza rzecz to pogoń za tym, kto ma rację. Sama kiedyś bardzo lubiłam bawić się w tą grę, do czasu, aż zobaczyłam, że jest ona zupełnie bez sensu. Bo przecież każdy z nas ma prawo widzieć rzeczy po swojemu. Pod jednym tylko warunkiem, że nie wyrządza tym krzywdy innym. Czyli jeśli my próbujemy udowodnić, że ja mam rację, to, to co próbujemy udowodnić? Co próbujemy zyskać? Myślę, że to jest tylko taka nasza wewnętrzna satysfakcja. Okej, to ja miałam rację, juhu, jestem na tej wygranej pozycji. Ale czy aby na pewno? Bo przecież siłą nie jesteśmy przekonać w stanie kogoś do swoich racji. I uważam dlatego, że to jest zupełnie, zupełnie bez sensu. Druga rzecz, która wydaje mi się taka po prostu bez sensu. To jest pogoń za młodością. Każdy z nas zmienia się fizycznie, psychicznie i na wiele innych sposobów. I trzeba to po prostu uznać, że, że, że tak to wygląda. I ja teraz, mając trzydzieści sześć lat, już widzę, że wyglądam inaczej niż mając te osiemnaście czy dwadzieścia pięć lat. I oczywiście z jednej strony czuję pewien lęk przed tym, jak będę wyglądać za na przykład następnych osiemnaście lat, ale z drugiej strony staram się też dostrzegać to, ile się nauczyłam, jak wiele się nauczyłam, jak wiele przeżyłam przez ostatnie lata. I tu mi się zawsze przypomina określenie, które kiedyś usłyszałam od takiej pewnej mądrej, starszej pani. Ona powiedziała tak: gdyby młodość wiedziała, a starość mogła. <laughs> To jest naprawdę świetne określenie i bardzo tu pasujące. Ale wtedy sobie tak myślę, że czas wszystkim płynie tak samo. Tu akurat pod tym względem jesteśmy wszyscy równi. Wszyscy mają, mamy ten sam start i te same możliwości. Po prostu wszyscy jesteśmy zanurzeni w pewnej pętli życia i śmierci. I to, co najlepsze możemy zrobić w tej sytuacji, to wykorzystać każdy moment, tu i teraz, aby żyć najlepiej, jak potrafimy. I wtedy, gdy za dwadzieścia, trzydzieści czy pięćdziesiąt lat zadamy sobie to pytanie, kiedy to minęło? Kiedy mi to życie całe przyleciało? To wtedy będziemy w stanie z uśmiechem na ustach i spokojem w głosie powiedzieć: tak, życie mi minęło szybko, ale doskonale wiem, co robiłam we wszystkie dni, które złożyły się na moje życie. I wtedy może ta pogoń za młodością i pogoń za utraconą młodością nie będzie już taka straszna. Kolejna rzecz, która mi się wydaje takim bezsensownym wyścigiem, to pogoń za pieniędzmi. I też od razu uczciwie powiem na wstępie, że gdybym miała odpowiedzieć na pytanie, jak wygląda moje, moja relacja z pieniędzmi, to musiałabym uczciwie powiedzieć, to skomplikowane. Na tyle skomplikowane, że w ogóle teraz nie chcę Wam y, tłumaczyć tego wszystkiego, tych wszystkich zawiłości i mam nadzieję, że, że, mam nadzieję, że kiedyś poświęcę temu osobny odcinek. Ale z jednej rzeczy jestem dumna, że nigdy pieniądze nie były dla mnie najważniejszą sprawą na świecie, nie były wyznacznikiem tego, co mam robić, a czego mam nie robić. I choć zdaję sobie sprawę z tego, że pieniądze mogą być bardzo skutecznym narzędziem do czynienia dobra i dlatego pracuję nad tym właśnie, aby nauczyć się, jak je zdobywać, jak je utrzymywać, jak je pomnażać, to same w sobie pieniądze nie mają żadnej wartości. Nie od dzisiaj przecież wiadomo, że tych najważniejszych rzeczy w życiu człowieka za pieniądze nie można kupić. Ja dodałabym do tego jeszcze jedną rzecz, że pieniądze mogą sprawić tylko, że mamy więcej tego, co już mamy. Czyli pieniądze nie spowodują, że będziemy czuć się lepiej, że będziemy mieć fajniejszych znajomych, tylko pieniądze po prostu powiększą takie odczuwanie tego, co już i tak czujemy wewnątrz.
Kolejny punkt to pogoń za byciem kochanym i akceptowanym. I sprawa jest tu dla mnie prosta. Najpierw, jeśli nie polubimy i nie zaakceptujemy tego, jacy jesteśmy, to nigdy nie zostaniemy w tym temacie zaspokojeni, szukając tego potwierdzenia własnej wartości w oczach innych ludzi, szukając tego na zewnątrz. I tu możemy wliczyć również w to pogoń za sławą. Że gdy ktoś chce być sławny, bo chce, żeby ktoś go kochał, żeby czuł się akceptowany, a w środku na przykład czuje się bezwartościowy, to, to ta pogoń za, za, za tym byciem kochanym, czy pogoń też za pieniędzmi, będzie powodem tylko frustracji tego człowieka. I tutaj dobrym przykładem właśnie są ludzie, którzy, nie wiem, tacy ludzie jak artyści, którzy po prostu, nie wiem, w pewnym momencie życia popełnili samobójstwo, bo już nie mogli sobie poradzić z tym swoim życiem. I wydaje się, że mieli wszystko. Mieli pieniądze, mieli sławę, mieli kontakty, ale nie mieli tego najważniejszej, tej najważniejszej rzeczy na świecie, właśnie tego poczucia, że ja jestem y, godna bycia kochanym, że ja jestem ważna, że ja jestem kompletna też jaka jestem, taka jaka jestem. I kolejna rzecz, o której bym chciała tu wspomnieć, to jest pogoń za wiedzą. I o ile uważam, że warto wiedzieć, warto czytać książki, poszerzać swoją wiedzę, zwłaszcza na takie kluczowe tematy, które, z którymi bezpośrednio stykamy się w życiu i które mają wpływ na nasze życie, to w pogoni za wiedzą łatwo można popaść w myśli tego typu, że jestem lepszy od kogoś, bo na przykład więcej wiem. Albo że jeśli na coś nie ma dowodu naukowego, stosownych badań, to znaczy, że to coś nie istnieje. Więc możemy się tutaj pójść o ten krok za daleko. Moim, zda- moim zdaniem w zderzeniu z najważniejszymi siłami w ogóle w naszym życiu, takimi jak chociażby życie czy śmierć, zderzamy się z pewną tajemnicą, z obszarem, który możemy pojąć lepiej, jeśli wprowadzimy element wiary, element zaufania, a nie element wiedzy. A stwierdzenie na przykład tego typu, że jestem lepszy od kogoś, bo więcej wiem, to dowodzi tylko tego, że w środku czujemy się bardzo mali i desperacko próbujemy podnieść poczucie własnej wartości, obniżając to, jak patrzymy, jak, jak postrzegamy innych. No dobrze, no to teraz przyszła pora na wymienienie rzeczy, które są stałe w czasie, a przynajmniej ja tak na nie patrzę. I przyznam, że tutaj stworzyłam sobie listę taką, takich pięciu rzeczy, które wydają mi się ważne. Jak zwykle trzeba by dodać, że ta lista nie jest absolutnie wyczerpująca. To są rzeczy, które wydają mi się ważne tu i teraz, na ten moment. Niewykluczone, że one też się zmienią. I tak jak zawsze, jak już wcześniej powtarzałam, podkreśliłam to, że warto sobie stworzyć samemu taką listę. Właśnie po to, żeby później, gdy wstaniemy i zastanowimy się, że kurczę, gdy wszystko jest takie, takie nijakie, gdy już nie mam pewności co do takich podstawowych rzeczy, to co jest takim fundamentem w, mojej, w moim życiu? I właśnie wtedy możemy się odnieść do tych rzeczy, które wydają nam się kluczowe i takie, które właśnie są stałe w czasie.
I pierwsza rzecz, którą sobie tutaj yy, wynotowałam, to jest bycie tu i teraz. I jakkolwiek banalne wydaje się być to stwierdzenie, to im dłużej chodzę po tej planecie, im dłużej żyję, tym bardziej dostrzegam prawdziwość tego stwierdzenia. I zamiast pisać na ten temat, warto zastosować to stwierdzenie w praktyce. Czyli jak jesz, to jedz. Jak bawisz się z dzieckiem, to baw się z dzieckiem. Jak odkurzasz, to odkurzaj. Jak kochasz, to kochaj. A jak spacerujesz, to spaceruj. Ja wciąż się uczę, że gdy robię daną rzecz i poświęcam jej uwagę, to buduję swoją siłę i buduję, i buduję takie cegiełki swojej codzienności, czyli tym samym buduję całe swoje dobre życie. I przypomina mi się tu także zasłyszana kiedyś, kiedyś wypowiedź, która też wydaje mi się tu trafna. I nie pamiętam tylko, kto ją powiedział, ale pewna osoba prowadziła wywiad z kimś i w pewnym momencie zapytała o to, co jest dla tej osoby najważniejszą rzeczą na świecie. I ta osoba, która odpowiadała na pytanie, powiedziała, że aktualnie jest nią ta rozmowa, którą właśnie prowadzi. No nic dodać, nic ująć. Właśnie to jest taka wskazówka, jak możemy żyć, jak możemy łapać te chwile tu i teraz, że możemy sprawić, możemy się starać, żeby każda chwila, właśnie ta przeżywana w tym momencie, była tą najważniejszą dla nas. I tylko wtedy będziemy mieć wpływ na to, jak będzie wyglądał nasz tydzień, nasz miesiąc, nasz rok naszego życia i w, jakby w ostatecznym rozrachunku całe nasze życie. I gdy widzimy, że to, co kiedyś było uznawane za pewnik, przestaje istnieć i gdy widzimy, że świat się zmienia w zawrotnym tempie, nie pozostaje nam nic innego niż wziąć do ręki daną chwilę i przeżyć ją od początku do końca. A potem bez żalu, bez oglądania się za siebie, po prostu spokojnie ją zostawić i wziąć w objęcia następny moment i następny. Drugi punkt, który mi się pojawił w głowie, gdy myślałam o tych rzeczach takich, które są nieprzemijające, stałe w czasie, to stwierdziłam, że muszę tu zawrzeć jedną rzecz, że to będzie szacunek do siebie i do innych. I teraz mamy taki czas, kiedy zaczynamy się bardzo różnić. Nasze poglądy bywają skrajnie różne, skrajnie różne. Toczymy o to boje i spory, właśnie prześcigamy się w tym, kto ma rację, a mało w tym jest szacunku. I gdy zaczynamy różnić się tak bardzo, że nasze poglądy i styl życia nie są w stanie współistnieć, to myślę, że jedyne, co nam zostaje, to właśnie szacunek do siebie i do tej drugiej strony. I to wtedy szacunek, wtedy tylko szacunek pozwoli nam ze spokojem, z miłością powiedzieć, że szacunek, jaki mam do siebie i do ciebie, powoduje, że zostawię, zostawiam naszą relację w spokoju, aby, niż, aby nie niszczyła ani mnie, ani ciebie. I ten sam szacunek nakazuje, nakazuje mi nie robić niczego wbrew sobie, ani ze szkodą dla ciebie.
Szacunek to odwrotność właśnie tego, kto ma rację. Szacunek do siebie to także zaprzestanie pogoni za byciem kochanym i akceptowanym. To jest taki długi też temat. Ja tylko jak zwykle zaznaczam to, że on jest ważny, że warto go gdzieś tam mieć w pamięci. Ale myślę, że każdy sobie sam jest w stanie i powinien sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja się szanuję, czy szanuję tego drugiego człowieka i co robię, co wynika z tego szacunku do siebie i do innych. Trzecia rzecz, jaka pojawiła mi się w głowie, to relacje. I bez względu na to, jak żyjemy, gdzie żyjemy, jesteśmy w jakiś sposób zależni od innych ludzi. I czy nam się to podoba, czy też nie, jesteśmy połączeni z innymi ludźmi poprzez właśnie relacje, jakie z nimi tworzymy. Dlatego naszym zadaniem powinno być to, aby nasze relacje z innymi ludźmi były dobre. Dobre, czyli jakie? Czyli takie, które wzmacniają obie strony, mnie i tą drugą stronę. Aby wnosiły nową wartość do świata, czyli zwyczajnie, aby świat dzięki tym relacjom był lepszym, bezpieczniejszym miejscem. Nasze relacje mogą się bardzo zmieniać na przestrzeni naszego życia. Ale bez względu na to, z kim utrzymujemy relacje, warto dbać właśnie o ich jakość. Jak to zrobić w praktyce? No tu znowu to są takie proste rzeczy, takie proste, które jednak często są niedoceniane, które są niezauważane i są niepraktykowane. Czyli zamiast oceniać, wspierajmy. Zamiast krytykować, zapytajmy, jak pomóc. Zamiast, zamiast snuć domysły, zapytajmy wprost drugiej strony, co o tym sądzi, dlaczego tak sądzi, ale tylko z dobrymi intencjami. Czyli porwijmy się na trochę więcej empatii. To właśnie też wynika często, ta jakość tych relacji będzie wynikać z tego, jak szanujemy siebie, jak szanujemy tą drugą stronę. Kolejna rzecz to wiara. Bo czasami jest tak, że nasze życie może zmienić się w ciągu jednej chwili. I jedyne, co nam wtedy pozostanie, to właśnie wiara. Wiara w to, że wszystko jest po coś. Wiara w to, że istnieje jakaś, jakieś wyższe dobro, które nas zawsze prowadzi i nas wspiera. Wiara w to, że nie ma takiej siły, która jest nas w stanie zniszczyć. Wiara w to, że dobro zawsze zwycięży. Wiara jest trudna, bo wierzy się nie z jakiegoś powodu, ale właśnie pomimo braku widocznych powodów i dowodów. Wiara może nam się jawić jako coś naiwnego, coś dziecinnego. I niech tak będzie. Ja na przykład wolę być naiwna w swoim myśleniu, ale wolę mieć wiarę niż jej nie mieć. I kolejna rzecz, która mi się tutaj pojawiła i mówiąc o tych pięciu takich rzeczach, które są niezmienne, wydaje mi się, że one się tak zazębiają wzajemnie i wpływają na siebie. I ostatnią rzeczą, o jakiej chcę powiedzieć, to jest rzecz według mnie, mimo że jest taka ostatnia wymieniana, wymieniona, jest to rzecz najważniejsza i myślę, że to jest rzecz, która przenika każdy ten aspekt, o którym wspomniałam.
Nie wiem, czy będziecie zgadywać, ale mówię już od razu, co, co, co jest tym punktem piątym. Jest to miłość. Każdy z nas chce kochać i być kochanym, ale niewielu z nas udaje się zaznać prawdziwej miłości. Często myślimy, że mamy miłość, że ją odczuwamy, że ją dajemy komuś, ale tak naprawdę jesteśmy obdarowani atrapą miłości. Na szczęście, jak to kto, ktoś kiedyś wspaniale powiedział, kochać to jest czasownik i to my ma- mamy zrobić ten pierwszy krok. To my mamy kochać, zanim ktoś pokocha i zrozumie nas. To my mamy dawać, a nie czekać, aż coś dostaniemy. Jednocześnie nie wolno nam pomylić miłości z postawą, w której dajemy się ranić. To też nie jest miłość, to już nie jest miłość. Musimy mieć jasno wyznaczone granice, a podstawową granicą jest troska o swoje bezpieczeństwo fizyczne i psychiczne, ale też troska o bezpieczeństwo tej drugiej strony. Bo w, dru- w długim okresie czasu wydaje mi się, że miłość powinna być oparta na dawaniu i na braniu. I o ile dawanie wydaje nam się jeszcze takie w miarę oczywiste, to często to branie też pozostawia wiele do czynienia, bo czasami mm, porywamy się na heroiczne czyny, ale zapominamy, że też powinniśmy coś czasami przyjąć. I gdy przyjmujemy coś, to automatycznie możemy też coś dawać. Czyli to jest taka nieustanna wymiana, dawanie i branie. I oczywiście łatwo mówić jest o miłości w teorii, trudniej tę wiedzę zastosować w, prakty- w praktyce. Ale miłość to też właśnie akceptacja tego, że nie zawsze musi być idealnie i nie zawsze jest tak, jakbyśmy tego chcieli. Myślę zresztą, że cały mój podcast jest długą opowieścią o miłości i o tym, jak kochać. Jak kochać siebie, jak kochać ludzi i jak kochać świat. I myślę, że gdy już wszystko inne się zawali, świat, jaki znamy, runie, to ostatnia rzecz, jaka nam zostanie, to właśnie miłość. Miłość, czyli odpowiedź na pytanie, czy i jak bardzo kocham siebie i drugiego człowieka. Bo jeśli kochamy, to będziemy chcieli, aby wszystko, co robimy, było dobre dla nas i dla innych. Jeśli będziemy potrafili kochać, to tylko wtedy przezwyciężymy każdy mrok, każdą trudność. I znowu, łatwo o tej miłości mówić, trudniej, trudniej ją pielęgnować na co dzień. Dlatego myślę, że każdy nas, nasz taki, nasza dobry myśl, nasza dobra myśl, nasze dobre słowo, nasz dobry czyn, nasza troska właśnie o swój komfort psychiczny, fizyczny i o komfort drugiego człowieka to taka maleńka kropla do tego, aby ta miłość wzrastała w nas. Dzisiaj chyba to już tyle. Miało być prosto, miało, miało być kilka punktów. Wyszło jak zwykle. Jeszcze raz w takim razie tylko krótko przypomnę, jakie rzeczy zaliczyłam do kategorii tych stałych. Czyli bycie tu i teraz, szacunek do siebie i do innych, relacje, takie oczywiście budujące relacje, wiara i miłość.
I te kilka rzeczy to może być nasz drogowskaz, pokazujący nam to, co ważne. Każdy może oczywiście stworzyć swój własny drogowskaz, aby łatwiej mu było poruszać się w życiu i w codzienności, która często jest postawiona na głowie. I myślę, że teraz właśnie mamy taką codzienność. Ja, ja często, gdy myślę, co powiedzieć, co, co zrobić, to sobie tak myślę, czy w ogóle jest coś jeszcze, co ma sens, czy, czy w ogóle ja powinnam coś robić, czy, czy to, co się dzieje, to jakby nie burzy całego tego porządku, yy, który gdzieś tam sobie poukładałam. I tak jak powiedziałam na początku, życie jest zmianą, życie się zmienia, yy, życie to jest w ogóle ruch. I nie możemy zaprzeczać i mówić, że dobrze, ja chcę fajnie żyć, ale chcę, żeby wszystko pozostało takie, jakie było. To jest zaprzeczenie życia, czyli to jest śmierć, taka stagnacja. Więc musimy y, pamiętać o tym, że ten, ta zmiana jest taką integralną częścią naszego życia. Ja tak też pamiętam takie określenie, ktoś kiedyś fajnie powiedział, że jak chcemy świętego spokoju, to idź, idź, chodźmy na cmentarz. Tam jest właśnie cisza i spokój. I jak już tam będziemy, to, to już będziemy mieć wtedy właśnie święty spokój, tak? Przysłowiowy święty spokój. Ale dopóki żyjemy, to musimy walczyć, walczyć właśnie o nasze przekonania, walczyć o nasze wartości, ale ta walka, to może też to słowo walka jest trochę właśnie takie nietrafione, bo walka oznacza takie siłowe rozwiązania. A myślę, że w tych czasach, w jakich żyjemy, potrzebujemy właśnie takich prostych, skutecznych, ale narzędzi, które jednak będą wspierać nas wzajemnie, a nie zabierać nam siły. Mam nadzieję, że te punkty, które, o których opowiedziałam właśnie, dadzą Wam do myślenia. Mi też na pewno już dały do myślenia. Jestem oczywiście zawsze ciekawa, jak Wy widzicie ten temat. Możecie pisać do mnie. Mam nadzieję też, że kiedyś będzie takie lepsze miejsce też, żeby prowadzić jakąś dyskusję na ten temat. Na razie już nie przedłużam. Życzę Wam w tych niepewnych czasach pewności, że są w naszym życiu takie rzeczy, które są stałe. I mam nadzieję, że gdy każdy z nas znajdzie takie rzeczy ważne dla siebie, to będzie kierował się nimi w życiu, a dzięki temu będzie tworzył lepszą codzienność. Codzienność lepszą nie tylko dla siebie, ale też dla wszystkich, z którymi się spotyka i ma styczność. Pozdrawiam Was jak zawsze bardzo ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!